Siemaneczko, moi drodzy, dzisiaj pogramy sobie w gierkę Ugly Dolls Niedoskonała Przygoda. Założę się, że spora część osób z was była już na tym filmie w kinach. Nazywa się on Paskudy. Postać, którą sobie wybrałam, to Moxie, czyli główna bohaterka. Ja już sobie, słuchajcie, troszeczkę w tą gierkę pograłam. Jak widzicie, mam trzy takie główne misje zrobione. Teraz właśnie mam zacząć czwartą misję. Ice Bat zamraża roboty. I jeżeli chcecie zobaczyć wcześniej, co się działo w tej grze, to zajrzyjcie koniecznie do Pawła Malinowskiego i z tego co wiem, on wybrał inną postać, czyli Oksa. No i słuchajcie, o co chodzi w tej gierce? To taka, wiecie, typowa zręcznościówka. Trzeba sobie tutaj chodzić, zbierać i ogólnie głównym motywem tej gry, czyli jakby fabułą tutaj, są takie roboty, o widzicie? Musimy się ich pozbyć i próbowaliśmy już tutaj je łapać w jakieś pułapki, nie wiem, jakieś im sieć Wi-Fi wyłączyć, internet, żeby przestały działać, ale one i tak nas dalej tutaj próbują męczyć. Musimy odszukać sprzęt superbohatera. No dobra, i tutaj widzicie na środku jest taka strzałeczka z taką monetą, która nam pokazuje, gdzie mamy mniej więcej iść, żeby po prostu, no, zebrać to, co oni nam tam każą. I z tego co widzę, to chyba musimy się dostać jakoś tam do góry. Trzeba, słuchajcie, tutaj wskoczyć. Hop, hop, hop. Chociaż nie wiem, czy dokładnie tutaj. O, jest, dobra, widzicie, tu jest taka specjalna skrzynia. Hop. I musimy ją otworzyć. I tutaj zapewne będzie ten jeden sprzęt superbohatera. Jest, udało nam się. I musimy ich aż 12 zdobyć? O matko jedyna! A tam jest drugie kolejne u góry. O, to spoko. Czekajcie, żeby nas tu robot nie zabił. W ogóle mam mało HP. O nie! Tu widzicie, u góry w rogu jest HP pokazane. Muszę teraz użyć kolejnego itemku, czyli takiej lupki, która nam znajdzie moje jakby kolejne te monety, które musimy zbierać, ale niestety musimy ją skraftować, tą lupkę. I widzicie, to jest, sorry, przepraszam, to jest balon poszukiwawczy, to nie jest lupka, ale ma jakby obrazek lupki. I dobra, robimy stwórz. Proszę bardzo, udało się nam. Teraz tutaj zmieniamy item i wypuszczamy balona z lupą. Dobra, i znalazło nam kolejne dwie monetki. Jak widzicie, już tutaj pokazała się ta strzałeczka, czyli biegniemy tam, gdzie ona nas prowadzi. Dobra, nie będę używała tego skoczka, bo ogólnie te itemy, które wiecie, jakby robimy, tak, kraftujemy, one są tylko na ileś użyć, więc trzeba, wiecie, trzeba oszczędzać, a w tych skrzyniach, które teraz właśnie przed chwilą otworzyłam, są itemy potrzebne do robienia różnych tych rzeczy.
Ojej, a jak tam doskoczyć? Moxie, gdzieś ty tam wlazła? Oszalałaś? Dobra, chyba jakoś... O, dobra, czekajcie, tu trzeba wiatrakiem polecieć. Juhu! Łapki w górę za duży skok! <laughs> Widzieliście, jak poleciałam? Jak szalona! Chciałabym tak latać, naprawdę. Dobra, jest monetka. No dobra, no lecimy w takim razie za kolejną monetą. Juhu! Łapki w górę za każdy taki duży skok poproszę, widzicie? O, to było tutaj, ale łatwo, łatwo poszło. O nie, zaraz robot mnie zabije. Tak nie wolno, zostaw mnie. Widzicie, one gonią. Aaaa! Bo jak się wejdzie w ich pole zasięgu, to one nas gonią. I w ogóle one mają jakby takie szczotki, widzicie, że one chyba chcą nas posprzątać i wyczyścić. <laughs> Tak na amen. No dobra, czekajcie, dam się uderzyć. O, widzicie? O, i w dupę mnie walnął. Tutaj, słuchajcie, stoi sobie dwóch ziomeczków, dwie paskudy, od których możemy co nieco kupić. Dlatego się właśnie zbiera te zielone guziki. I teraz, słuchajcie, dostałam nową rzecz do tworzenia. Co? Jakaś pierdziawka mi się zrobiła? Poduszka pierdziuszka pozwala biec szybciej niż leci rakieta. Uważaj na turbulencję. Dobra, robimy. Zobaczymy, jak to działa. Uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. Zobaczcie, typa <laughs> na tyłku ma. Dobra, uwaga, odpalamy. Woohoo! Jo! Jo, dobra, biega szybko, jak szalony, uspokój się! Dobra, słuchajcie, poduszka niestety jest zawsze tylko na raz. No bo wiecie, jak już ją się odpali, to trzeba biec. W ogóle goni mnie tutaj ten robot, a ja muszę się dostać tutaj do środka. O nie, o nie, nie, zostaw, nie bij, nie bij. Muszę tutaj pozostać w tej strefie, żeby mi się drzwi otworzyły. O, dobra, są. Tylko robocie, nie wchodź za mną. Nie! Nie, nie bij mnie, umarłam! No nie! Nie wierzę! I teraz co? Zdobyłam tą monetę już, czy nie? Niewiarygodne. Zostawcie mi tutaj suby i łapki w górę za to, że umarłam! Zobaczcie, jaka ze mnie ciamajda. <laughs> Dobra, no nie, i muszę tutaj znowu... A nie, dobra, już jest otwarte, pół biedy, okej. Dobra, na szczęście już były te drzwi otwarte, robota też już o dziwo nie było, gdzieś sobie polas. Leć do góry, baloniku, i wskaż nam kolejne monety. Nie! On ma poduszkę w dłoni! On chce mnie uśpić na zawsze! Zostaw mnie! No nie, kolejny ziomek! Zostaw mnie! Zostaw mnie, ja nagrywam odcinek! Nie! <laughs> Zostaw! Idź se! Idź se, po lasce czy nie? No on tu stoi! Weźcie go! Proszę was! On chce mnie uśpić, weźcie go! Zostaw mnie, złoczyńco! Dobra, otwieramy, jolo. Jolo, o, zaciął się trochę, widzicie, zaciął się o skrzynię, dobrze mu. Hop, uciekamy stąd, uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Au, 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 zostaw! Ja tylko balonika puszczałam, nie bij. Ja zaraz umrę znowu, nie? To zaczyna być, powiem wam, już troszeczkę irytujące, że jestem taką ciamajdą. Dobra, musimy zrobić, no, tu jest jakiś dron. Graj dalej, odblokować. Lol. Dobra, zrobimy kolejnego skoczka, bo ten item naprawdę lubię najbardziej, nie? On jest czaderski. O, możemy tu popływać, ale wtedy chyba, słuchajcie, musimy zrobić ponton. Dobra, zrobimy, słuchajcie, ponton. Mogę go zrobić? Mogę. Robimy ponton. I spróbujemy popłynąć. Powiem wam, że tego to jeszcze nie robiłam. Wow! Wskakujmy już w pontonik i wypływajmy dalej. W ogóle słuchajcie, dzisiaj jest tak ciepło, że tam w ogóle nie wiem, czy widzicie za mną, ale jest wiatrak. Mam nadzieję, że go w ogóle nie będzie słychać, ale naprawdę jest dzisiaj masakrastycznie ciepło. Ja ledwo po prostu żyję i z chęcią pojechałabym sobie w ogóle na jakąś plażę, nie? Zostaw mnie, Baba Jago! Nie, to nie jest Baba Jaga. <laughs> O, tu leży moneta, ale easy. Ale easy to było. Nie! Zostaw! Widzicie, jak mam mało HP? Nie, nie wierzę! Słuchajcie, jak z tym HP przeżyję do końca skończenia tej misji, czyli uzbieram jeszcze dwie monety i nie umrę, to musicie mi zostawić bardzo dużo łapek w górę, nie? Ale tak bardzo dużo, bardzo dużo łapek w górę. Wow, tam u góry coś jest, widzicie? O nie! Prosto na robota! Boże, drogi, nie! Zostawcie mnie! On rzucał we mnie nożem, widzieliście to? Ja nie mogę! Co tu się dzieje? Chciał mnie zabić z tasaka, serio? Woohoo! Udało mi się! Tak! Zostaw mnie, nie, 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 nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, proszę nie bij. Pobiegniemy szybko. Patrzcie, patrzcie, jakie aż dym spod butów leci, tak szybko biega. O, dobra, tutaj nie musieliśmy... Nie, robot! I patrzcie teraz, musicie zostawić dużo łapek w górę. Czy wy to widzicie? Prawie umarłam w ostatniej chwili. Zakończyłam misję, nie wierzę. <laughs> O, niewiarygodne. Dobra, i co on tutaj chce zrobić? Ma zamiar zamrozić roboty za pomocą swojej śnieżnej wyrzutni, a potem zepchnąć je do domu. Jest drobny problem, nie ma wyrzutni śnieżnej, no co ty nie powiesz. Okazało się, że Trusia ma w jakimś swoim specjalnym magazynie wyrzutnię śnieżną, więc jest git malina. Musimy tylko chyba znowu użyć... O Boże, ten robot jest straszny! Wygląda na to, że ta wyrzutnia śniegu jest gdzieś tutaj. O, dobra, Trusia nam otworzyła swój magazyn i... Uwaga, uwaga.
Jest, udało się. Masz wyrzutnię śnieżną, dobrze ci idzie, może ty też nadajesz się na superbohatera. No pewnie, że się nadaje. A jak żeby inaczej, no nie? Szybko, trzeba zebrać dużo lodu. Zobaczcie w ogóle, ile tu jest robotów. One mnie tu naprawdę pozabijają na amen, coś mi się wydaje. Nie, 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 nie. Boże, zobaczcie, ile mnie ich goni! <laughs> Zostawcie mnie! O co? Zobaczcie, to kolejne lodowisko. To jest labirynt tutaj. O nie, jak ja tam wejdę, to coś czuję, że będzie po mnie, nie? Naprawdę. Jej, ja słuchajcie, tu w ogóle nie da rady sterować, nie? Ona się ślizga, robi co chce, naprawdę. Nie. Zostawcie mnie. O nie, walnął mnie, walnął mnie. Woohoo! Udało mi się zdobyć ostatnie monety. Słuchajcie, nie było łatwo, nie? Nie było łatwo, więc mamy już cały potrzebny lód. Uwaga, patrzcie, jak frunę. Jestem ptaszkiem! Ale fajnie! <laughs> Jaki czad. Cześć kolego, mam cały dla ciebie lód. Udało mi się wszystko zdobyć. Ice Bat rusza na ratunek światu. Uwielbiam ten moment. Wchodzimy tutaj do mojej głównej bazy, do herbaciarni i zaraz zobaczymy, jak ten superbohater będzie wyglądał.
Our heroes push the frozen robots back into the patch of perfection, freeing downtown Uglyville from robot cunning and not at all ridiculous robot removing.
Zobaczcie na tego superbohatera. Zamroził wszystkie roboty i w końcu będę miała z nimi święty spokój. Uff. Udało się. Niestety superbohater nie poradził sobie ze wszystkimi robotami, bo jest ich po prostu zbyt wiele w Paskudowie, więc na pewno jeszcze sporo misji przede mną. Jeżeli chcecie zobaczyć jeszcze poprzednie misje, co tam się ciekawego działo, to nie zapomnijcie wbić do Pawła Malinowskiego na kanał. Dzięki wielkie za oglądanie, moi drodzy, i papatki!